Cześć, witajcie! Zanim przejdziemy dalej, chciałabym opowiedzieć coś o sobie. Mam na imię Milena, mam 10 lat, chodzę do czwartej klasy. Mieszkam w domu jednorodzinnym, jak możecie zauważyć, za mną stoi już choineczka w moim pokoju tutaj. Mam też brata, który ma na imię Dawid, ma 7 lat, chodzi do pierwszej klasy. Właśnie ja mieszkam z mamą, tatą w domu. Chodzę do szkoły podstawowej. Mam 3 świnki morskie. Na pewno na jakimś filmiku wam je pokażę. No i właśnie, jeżeli nie czytaliście opisu, to bardzo by było mi miło, gdybyście zostawili pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu. Strasznie będzie mi miło, jeżeli dobijemy tak przynajmniej 100 subów, tak nie wiem, w rok albo jakoś tak. No bo wiecie, no zależy mi, żeby być sławną youtuberką, znaczy no nie zależy, tylko zawsze o tym marzyłam. Myślę, że znacie niektórych youtuberów, nie? A znacie może taką youtuberkę Lenę Pachuc, która ma kanał Hejka Tulenka. Ona ma ponad 1 000 000 subów. A ja jestem od niej 3 dni starsza, czajcie. Ona się urodziła 11 lipca 2010 roku, a ja 8 lipca 2010 roku. Jem mandarynkę. I bardzo chciałabym być taka jak ona. Mieć chociaż 100 subów. Wiem, że niektórzy mają 100 subów w mgnieniu oka, ale ja i tak będę się z tego cieszyła. Zapraszam Was też na mojego Instagrama. Nazwę macie w opisie pod filmem. I jeżeli oglądacie ten film, to dziękuję. Bo wyświetlenia dla mnie też się liczą. No to tyle. Ja opowiedziałam już o sobie. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo będę tutaj udostępniała vlogi i inne różne rzeczy, inne filmiki. Jakieś może challenge czasami, więc subskrybujcie, bo... Znaczy subskrybujcie i bądźcie na bieżąco z moim kanałem, bo naprawdę może być ciekawie. Więc ja się z wami już pożegnam. Jeżeli zostawicie pod tym filmem chociaż kilka łapek w górę i chociaż kilka osób mnie zasubskrybuje, to właśnie nagram jakiś kolejny fajny filmik. Możecie mi napisać na Instagramie swoje propozycje. No. A ja tutaj już się śpieszę na lekcję. Mamy dzisiaj środę. W niedzielę są urodziny mojego taty, 20 grudnia.
Na pewno też nagram jeden filmik, jak będę pokazywała na nim prezenty, które dostałam pod choinkę. Bo kamery niestety mama mi nie pozwala brać, wiecie, do gości i w ogóle, żeby tam móc nagrywać, jak otwieram prezenty. I tutaj w domu też się pewnie nie zgodzą, ale no mówię, na pewno zrobię też z tego jakiś vlog. No, to tyle. Ja się z wami pożegnam. Cześć.